Rozpierdziel tą gitarę w tle. O ścianę. Za trzy stówy.
Rozwalić gitarę.
O ścianę. O kurde, idzie po gitarę. Siema wszystkim, witam w nowym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj robimy coś innego. U znajomego na zagranicznym YouTube widziałem fajny filmik. Siedzi z wami na Omeglu i rozdaje wam kasę za to, jak rozśmieszycie go. Więc to nie było jeszcze w Polsce. Jestem pierwszy i możemy to robić. Czyli ja będę robił serię z wami na Omeglu, że jeśli wy mnie rozśmieszycie, daję wam kasę. Za każdą osobę, która mnie nie rozśmieszy, druga osoba dostaje więcej kasy. Czyli na przykład zaczynamy od dziesięć złotych, ta osoba mnie nie rozśmieszy, to druga osoba może wygrać dwadzieścia złotych. Jak trzecia osoba mnie nie rozśmieszy, to potem trzydzieści, czterdzieści złotych, aż osoba mnie rozśmieszy i osoba, która ostatecznie mnie rozśmieszy, może wygrać no tyle, ile się nazbiera po prostu przez ten czas. I dzisiaj mam mniej więcej tysiąc złotych do rozdania, albo tyle, ile mam czasu w godzinę, ale jak ten film dobije sześćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to od razu w następnym odcinku będę rozdawał dwadzieścia złotych, czyli będzie o wiele szybciej się mnożyć, więc dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i tak dalej, aż mnie ktoś rozśmieszy. Chodzi mi o Omegle, tęskniłem za tym, mogę w końcu was zobaczyć na Omeglu, więc lecimy. Siema.
A.
Czy ty jesteś na dole w kuchni?
Ała, nie, ała, nie.
No dobra, dawajcie, jesteś na dole w kuchni, dawaj.
Czekaj.
Co wy robicie?
Czekaj.
To jest żałosne. To ma być śmieszne?
Nie, jeszcze nie zacząłem. To Justyna robi, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Daj mi te, te oczy.
To jest... Nie. E, na razie, pa. Nic wam nie daję, kurde. I odku- odkupujecie mi ten sok.
Dawaj dychę. To Jakub.
No dawaj, rozśmieszaj mnie.
Nauczyciel na lekcji mówi do Jasia.
No.
Byłby doskonały przestępca. Dlaczego? Dziwi się Jaś. Bo w zeszycie nie zostawia żadnych śladów działalności.
No powiem ci, mordo, że tak dwa na dziesięć, pyk, nie siadło. Halo?
Siema.
Siema.
Co tam?
Dawaj, mordo, grasz o trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Chłopie, to nawet...
No kurde, jest.
To mi się nie opłaca grać.
No dobra, no to elo. Siema. Dawaj, rozśmiesz mnie. Grasz o czterdzieści złotych.
Siema, stary Piotr! Kurwa, kiedyś to było. Siema, kurwa! Dawno już żeśmy się nie widzieli, kurwa!
No, no, no.
Kurwa! Siemano, kurwa! Kiedyś to było, Stuu, nie?
No, kiedyś to było. A wiesz, kiedy nie było?
Nie wiem.
Dzisiaj nie było. <laughs> Śmiesznie.
No nie wierzę!
O nie. Co ty brak...
Jest! Jest, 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 jest!
Co ty pieniędzy...
Wyskakuj z hajsu!
No musisz mnie rozśmieszyć.
Ej, myślę, że cię rozśmieszę. Właśnie tym wyskakuj z hajsu.
Siema!
A, siemanko.
Siema! Masz mnie rozśmieszyć, dawaj.
Cześć.
Grasz o sześćdziesiąt złotych.
O Boże.
No.
O Boże. Tak od razu?
Kurde.
To nie wiem, muszę pomyśleć.
Dobra.
Widziałeś kiedyś, jak ktoś rusza uszami?
Widzisz, nie wiem. Nie wiem, czy to mnie rozśmieszy, ale może być fajnie.
<laughs>
No dobra.
No, nie wiem, mogę spróbować.
Ta, mogę spróbować, pewnie już ma to obcykane, że kurde, nawet tak.
<laughs> Czekaj.
No. No.
Czekaj, bo to musi być widać mocno.
No. Patrzę.
Łe, nie widać. Lepiej na żywo.
Tak bardziej to czuć, ale nie widać.
Nie, słabo.
No, tak, z dwa na dziesięć myślę.
Tak na poczekaniu to nic nie wymyślę.
Dobra, to nie, zrób coś śmiesznego.
Nie. <laughs> Dobra, nie, następnym razem się bardziej przygotuję.
Dobra. O, siema mordo.
Siema.
Lecisz w kosmos, dawaj, powiedz. Grasz o siedemdziesiąt złotych, jak mnie rozśmieszysz.
Lecę po
Masz siedemdziesiąt złotych w puli. Dawaj.
siedemdziesiąt złotych. Czekaj, dopiero weszłem i cię spotkałem. Yy, czekaj. Już się śmiejesz.
Nie, nie, mam się śmie- uśmie- śmieć, nie uśmiechnąć. Mam się śmiać.
To czekaj. Czekaj, co ci...
Na żywo, haha.
Czekaj, coś ci pokażę.
Dobra.
Pokażę ci najlepszego prankstera. Najlepszy prankster. <laughs>
Aaaa, no dobra, okej. Okej, dobra. No dobra, to siedem dych, mordo, wygrałeś. Gratuluję. O, siema znowu.
Sucharka, dla ciebie.
<laughs> Masz suchara.
Game.
Okej, dobra, ale teraz jeszcze już o dziesięć złotych.
<laughs> Tru, trudno, nawet nic nie chcę, tylko jestem ciekawa, czy cię rozśmieszy.
Dobra.
Wiesz, w jakim trybie grają księża?
W trybie grają księża.
No.
Nie, jakim?
Multiplayer.
Halo!
Siema, tutaj cicho.
No, siema, siema mordo, dawaj.
Tutaj cicho, pokazać ci moją klatę? Pokazać ci moją klatę?
No, dawaj. Zajebista. Mm. No, kurde, powiem ci, że jajeczko by się smażyły.
Co?
Podoba, bardzo fajnie.
Było kozak.
A pochop ty mój myśli.
Zajebiste, mordo. <laughs> Nie! Co za typ! Nie wierzę. Dobra, wygrałeś, kurde, masz dwa, dwie dychy, dawaj, podaj maila, to leci ci, od razu przeleję. Siema, mordo!
Siema, siema, co tam?
Dawaj. Siema, no czekam, aż mnie rozśmieszysz, bo jest sucho dzisiaj strasznie.
O, a ja słyszałem, że ogólnie rozdajesz paysafe karty.
No, ale pierw trzeba mnie rozśmieszyć. Jak, do, jak mnie rozśmieszysz, to dostaniesz PaySafe Carda za...
Um,
No na razie jest dziesięć złotych.
mhm. O, widzisz.
Ale za każdym razem jak mnie ktoś rozśmieszy, nie rozśmieszy, to się mnoży. Więc jest dziesięć złotych, a jak następna osoba będzie i ty mnie nie rozśmieszysz, to ma dwadzieścia i trzydzieści i tak dalej.
Hmm.
Akurat trafiłeś po osobie, która mnie rozśmieszyła, więc... Ale jest szansa na dyszkę.
O. Um, a w jaki sposób cię można rozśmieszyć?
Stary, to jest totalnie up to you. Twoja decyzja. Tylko bez żadnych penisów i takich, wiesz.
A nie, no spokojnie, nie.
Bez rozebrania live.
Ja w takie rzeczy to się nie bawię.
To dobrze, cieszę się.
Um,
<laughs> Ale dużo ludzi na tym Omeglu to się w to bawi.
<laughs> już się, rozśmieszyłeś się. Widzisz? Zaśmiałeś się.
Nie, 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 to ja sobie sam powiedziałem, ja to sam powiedziałem, chciałem się z mojego żartu.
A, <laughs> tak, tak.
Dobra, dawaj.
Mm, nie wiem.
Kurde, ty wyglądasz jak taki, jak taki Rezi trochę. Ty on wygląda jak Rezi trochę, nie?
Mówisz?
Taki Rezi, ale taki zmęczony <laughs> życiem.
No, jakby się nie...
W sumie to mnie rozśmieszyło samo w sobie.
<laughs> Widzisz?
<laughs> Dobra, no to leci, kurde, za to, że po prostu byłeś. Dyszka leci do ciebie, mordo.
Dzięki.
O, siema, mordo. O kurde, ale dymy poleciały. Uff.
O kurde, siema byku.
Siema, beku. Grasz o dwadzieścia złotych, dawaj, lecimy.
No, no ale, ale co? Weź mów, o co chodzi. Bo widzi- widziałem ogólnie, że był, że był ten, mm, był komunikat na serwerze, nie?
No dobra, to chodzi o to. Mam PaySafe kartę do rozdania za dwadzieścia złotych, ale musisz mnie rozśmieszyć.
Byku, nie chcę pieniędzy od ciebie.
No dobra.
No.
To...
Chcę tak pogadać prędzej, nie?
No dobra, to chill, to gadamy. To co tam u ciebie?
No. No w porządku, sobie kopię.
Halo?
Halo? Dobra, siema kurwa, słuchaj.
O kurde, to ty znowu.
Pytanie, nie, mam żart, mam żart, słuchaj.
Dobra, dam ci szansę. No, grasz o trzydzieści złotych, słucham. Chyba trzydzieści, już zagapiłem się w ogóle z tym. Nie wiem, czy dwadzieścia, czy trzydzieści. Dawaj.
Słuchaj.
No.
Co robi skater na w toalecie?
Um, nie wiem.
Siedzi na desce, <laughs> haha.
Mm.
O, halo?
Siema.
Lubisz mnie?
Siema, masz, musisz mnie rozśmieszyć i wygrasz czterdzieści złotych. Lecisz.
E, dobra. Co mówi,
A nie widzę cię.
co mówi ksiądz na...
Mordo, widzę tylko dziury twojego nosa.
No to dobrze. Mam kozę czy nie mam?
Nie masz.
A to wyciągnij.
No to, ale nie masz, nie masz.
A, to źle zrozumiałem.
No.
Co?
No dawaj, no czekam.
Ja też czekam, jak mnie rozśmieszysz.
Ale czemu ja mam ciebie rozśmieszyć?
Bo ty mi dajesz pieniądze.
<laughs> Co?
Śmiejesz się, śmiejesz się.
Ale o co? Ale to po prostu było takie głupie, że... No dobra, no kurde, no dobra, wygrałeś czterdzieści złotych. Brawo, gratuluję. Nie wiem jak to...
<laughs>
Nie wiem jak to zrobiłeś. To ty znowu?
No.
Ty wygrałeś czy przegrałeś?
Przegrałem.
To dobra, to masz jeszcze jedną szansę, dawaj.
E, Jak po japońsku nazywa się buzia Kasi?
Po japońsku nazywa się Buzia Kashi?
No.
Nie wiem.
Yamakasi.
No to ma sens, to ma sens, no. Siema mordograsz o dwadzieścia złotych. Kurde, lecimy z tym, ale powiem ci tak, nie słychać się w ogóle. Nic nie słychać. Chiwal. Chwila chyba miałem napisać. Chwila. Dobra, roz- <laughs> domyśliłem się. Dobra, musisz może tam wybierz po prostu na Omeglu, tam możesz sobie wybrać. Nie wiem, gdzie to się wybiera, gdzieś się wybiera mikrofon. No kurde, nie wiem, mi się też nie pokaza. Dobra, robimy tak, jak ci się uda mnie rozśmieszyć bez głosu, to podwoję ci stawkę, nie będzie dwadzieścia złotych, tylko czterdzieści, ale nie masz głosu. O! Coś szykuje, kurde, wariat. Coś będzie. O, ściągnął okulary, o, no nie. Dobra. Myśli? Zastanawia się, kurde, patrzy. Robi coś. Nie! Nie zrobisz tego. Nie! Nie! Nie, nie zjadłeś tego! Pokaż to bliżej, że to zjadłeś. O, <laughs> kurde! Ale wariat! Udało... O kurde, co za wariat. Dobrze, ale dobrze. E, jak smakowało? Nie powiesz mi w sumie. Możesz mi pokazać dobrze czy źle. <laughs> Dobra, to nie widzicie, co napisał, ale napisał, że raczej yy, nie, niedobre.
Siema Stuu! Dzień dobry.
Siema.
Ja ci pokażę sztuczkę, jak wyjąć oko łyżeczką.
O! Jak wyjąć oko łyżeczką? Czy ty, czy to będzie zabawny żart z tymi e, oczkami, które się kupuje ze sklepu te żelkowe?
Tak, oko łyżeczką wyjmę. Nie, to nie będzie taki zabawny żart.
O kurde, to, to weź, to, ale to mnie ma rozśmieszyć, stary, jak się popłacze.
No dobra, no będzie śmiesznie.
No dobra, okej, to czekam.
Patrz, mam łyżeczkę, co ja? Taką normalną łyżeczkę.
No.
Patrz, biorę.
No.
Przykładam, co nie?
No weź, mi się to już nie podoba. No.
Czekaj.
No.
Muszę dobrze zaczepić.
Ale co, co ty, wyciągasz oko?
No wyjąłem oko. Co nie? I patrz, teraz robię... Żuję sobie oko.
No.
I włożyłem z powrotem. Umiesz tak?
Mam ci pokazać, co ziomki mi dali.
No, poka.
<laughs>
Co to?
No masz na dole skip, że leci, że dalej.
Gram na twoim serwerku ogólnie.
Grasz? To dawaj, ale jesteś teraz w tej chwili?
No, pa, tak o, jest grane. No normalnie, ko- pa, gram.
Dobra, to dam ci, stary, to w takim razie nie rozśmieszysz mnie, ale wbijam na serwer i daję ci mystery boxa.
No, no spoko. O, typy mam na kubie, gościu, ale klepa będzie. Ej, za dużo ich, czekaj. Kamerkę odkładam.
O, ale grasz.
Siema.
Siema, cześć. Grasz od... Kurde, już nie pamiętam, ja nie liczę, jestem... Kurde, zagapiłem się. Chyba o dwadzieścia złotych.
Serio?
No.
A co ja mam zrobić?
Rozśmieszyć mnie.
Ok. Ja wiem, co zobaczyłem na Insta. Ja teraz nie wiem, co ja mam zrobić.
Nie przygotowaj się. No dobra, to masz dwie minuty równo, żeby coś zrobić śmiesznego. Albo dobra, minutę. trzydzieści sekund. trzydzieści, no dobra, zróbmy to. Innym się udało i im się udało rozśmieszyć mnie. Na przykład zjadł aloesa.
No to muszę coś... Nie mam nic do zjedzenia, ty.
Dobra. Nie, to musi być oryginalne. Musi, już, a już tak jakby już mam oznaczone jedzenie aloesa. trzydzieści. I liczę w głowie. Żeby cię nie stresować.
No nie, nie, co zrobić. <laughs>
Rozpierdziel tą gitarę w tle. O ścianę.
O, nie, ty, kur...
<laughs> Nie no, nie no, to, dobra, to za stówę.
Co? Nie ma szans.
Za dwie stówy.
Nie ma szans.
Kurde, no nie mam, ja mam więcej. Ile mam jeszcze w portfelu? Mam za trzy stówy.
Rozwalić gitarę.
O ścianę.
O ścianę.
Za trzy stówy?
Nie, wszystkich obudzę, ty.
Do... O kurde, idzie po gitarę.
Nie ma szans.
O kurde.
Nawet ci na niej nie zagram, bo jest rozstrojona. Ty, nie mam, nie wiem, co z nią zrobić.
Dobra, to... O. O kurde.
Nie. <laughs> Nie.
Nie, no lubimy muzykę, lubimy. To ten obraz z Ikei z tyłu. On jest warty stówę max. Zrób dziurę w tym ob...
Co? Jak?
Ro...
Jak?
Witą... Wij ten obraz. <laughs> To jest na ścianie malowane?
Jaki obraz? To jest ten, kurde. To nie jest Ikei, to jest... No, na ścianie naklejone.
To jest naklejone? To roz... No przez ścianę! Pięć stów, dawaj z buta.
Co?
Tysiąc złotych, buta przez ścianę. Dawaj.
Co buta w ścianę?
Buta przez ścianę do pokoju do rodziców. <laughs> Hardcore, dawaj. Nie, to było mocne.
Nie, ta ściana jest za gruba, stary. Jeszcze tam telewi- telewizor tam jest.
Za gruba to mu- popukaj, musisz popukać. Musisz popukać i zobaczyć, gdzie jest ten. No, stary, słyszę echo, tam jest puste.
Tam jest telewizor.
Dobrze, jazda. <laughs> Dobra, dawaj, trzydzieści sekund. Ostatnie.
Nie, nie, stary, nie ma szans. Nie mam co to rozwalić nawet zbytnio, powiem ci. Tak, żeby nie mieć problemu.
Przypału.
No i przypało w sumie.
Dobra, moi drodzy, więc to by było tyle na ten odcinek, taki krótszy, bo już jest, powiem wam, jest, szukam długo, jest dwudziesta czwarta, mi się wydaje, że wszyscy już poszli spać. Kilka ludzi było, miałem tysiąc złotych do rozdania w tym czasie, gdzie byłem, byłem dwie godziny i udało mi się rozdać... Rozdać prawie dwieście złotych dla was na odcinku, ale myślę, że możemy rozdać trochę więcej, więc koniecznie jak będzie sześćdziesiąt tysięcy łapek w górę pod filmem i powiem wam, że mega śmieszne było. I teraz szykujcie się, patrzcie na moim Instastory, na YouTubie, na community, jak będę wam pisać, że robię ten filmik, to wbijajcie na Omegle i wbijajcie na mój serwer Minecrafta m c c w kropka p l, bardzo polecam, jest zajebisty i zajebiście się gra, ja tam gram z wami też. sześćdziesiąt koła łapek i za każdym razem, następnym razem mnożymy po dwadzieścia złotych, a nie po dziesięć. Trzymajcie się i do zobaczenia. A i subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Siema. Cześć.